W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jak paciorki różańca przesuwają się chwile, nasze smutki, radości i blaski. A Ty, Bogu, je zanieś połączone w różaniec, Święta Panno Maryjo, pełna łaski. Duchu Święty, wycisz mnie. Pozwól mi usłyszeć głos Jezusa w moim sercu. Na nowo mnie stwarzaj. Ucz, kształtuj, uświęcaj. Maryjo, Matko Słowa Wcielonego, oblubienico Ducha Świętego, módl się za mną, bym przyjęła Słowo Boże, żyła nim. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus mówił, do czego podobne jest Królestwo Boże i z czym mam je porównać? Podobne jest do ziarenka gorczycy, które ktoś wziął i posiał w swoim ogrodzie. Wyrosło i stało się wielkim drzewem, tak że ptaki podniebne zagnieździły się na jego gałęziach. I mówił dalej, z czym mam porównać Królestwo Boże? Podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w trzy miary mąki, aż wszystko się zakwasiło. Królestwo Boże, Maryjo, Królestwo Boże w każdym z nas, we mnie. Niech owocem dzisiejszego dnia będzie Jezus, który sam będzie pielęgnował w każdym z nas Królestwo Boże.
Królestwo woli Bożej. Maryjo, Ty, która żyłaś i żyjesz w woli Bożej, módl się za nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.